Koalicja Polska, czyli Polskie Stronnictwo Ludowe wraz z Kukiz 15 otrzymało w okręgu pilskim ponad 48 tysięcy głosów. Oznacza to, że na partię Władysława Kosiniaka-Kamysza głosowało blisko 14% wyborców. Koalicja Polska otrzymała jeden mandat, który ponownie obejmie poseł Krzysztof Paszyk.
Trzeci wynik przed Lewicą no pokazuje, że to jest spory mandat zaufania, że mieszkańcy północnej Wielkopolski widzą właśnie w tym projekcie politycznym sens i przyszłość. My to tak czytamy.
Piąte miejsce w okręgu pilskim otrzymała Konfederacja. Na ugrupowanie zagłosowało ponad 23 tysiące wyborców. Mimo że lider Konfederacji w okręgu 38 Adam Urbański otrzymał 10 tysięcy głosów, partia nie będzie miała swojego pilskiego przedstawiciela w Sejmie.
Będziemy mieli liczną reprezentację w Sejmie, będziemy mogli skupić się na problemach, które nas dotyczą, będziemy mogli budować swoją siłę i w przyszłych wyborach będziemy starali się zdobyć jak najwięcej głosów.
Z Sejmem pożegnał się dotychczasowy poseł z Piły Błażej Parda z Kukiz 15, a teraz startował z listy PSL Koalicja Polska. On otrzymał blisko 8 tysięcy głosów mniej niż Krzysztof Paszyk.